Dzień dobry Państwu. Dzisiaj rozmawiam z panią Dorotą Dziamską, autorką systemu kształcenia i terapii Edukacja przez Ruch. Witam.
Dzień dobry.
Jesteśmy w przedszkolu numer jedenaście, który stosuje ten system już od pewnego czasu. Oczywiście do tego punktu wrócimy. Natomiast zacznijmy od tego, jaka jest w ogóle geneza powstania tego systemu kształcenia i terapii.
No, bardzo wiele lat w zasadzie ja tworzyłam ten system, ale muszę powiedzieć, że na początku to ten system pojawił się z takiej mojej niemocy jako młodego e, nauczyciela, bo kiedy skończyłam uniwersytet i pedagogikę w, w Poznaniu, poszłam najpierw do przedszkola pracować przez kilka lat, potem do szkoły, to miałam o sobie takie, no, może mniemanie, może wrażenie, że jestem instruktorem zuchowym wieloletnim, już takim pedagogiem z doświadczeniem i że ja po prostu potrafię pracować z dziećmi i że jak przyjdę do przedszkola, do szkoły, to okiełznam jak gdyby gromadkę, która, która, która do mnie przyjdzie. I, i szybko praktyka no, pokazała mi zupełnie inny kierunek, ponieważ dzieci no, nie są tak jak w podręcznikach akademickich, tak one nie są, one się ruszają, one mają różne swoje potrzeby i to trzeba zupełnie jakieś, jakiegoś takiego indywidualnego podejścia, a tego nie uczy nikt, żaden profesor na uczelni, tego indywidualnego podejścia do dzieci. Miałam jeszcze taki problem, że pierwszą grupę dzieci, którą otrzymałam, to była taka grupa rzeczywiście nadpobudliwa, bardzo ruchliwa. I był taki moment pierwszego załamania się jako młodego nauczyciela, gdzie po prostu usiadłam, popatrzyłam na te dzieci i tak sobie powiedziałam, siadam do pianina, będę sobie śpiewać i grać, a wy sobie po prostu pląsajcie. I dałam jeszcze dzieciom kredki, niektórzy, niektórzy dostali kredę, była tablica i przy tej mojej piosence i tym, tym, tym takim pląsaniu dzieci zaczęły coś kreślić, krzyżyki. Tak naprawdę jakby ktoś popatrzył wtedy na mnie, to by stwierdził, że to jest jakaś szalona lekcja czy szalone przedsięwzięcie. Ale ja tą metodą zaczęłam obserwować dzieci, co te dzieci w trakcie tego pląsania tak naprawdę wyczyniają. Okazało się, że one graficznie zaczęły powtarzać pewne, pewne sekwencje, tak? Wręcz algorytmicznie kreśliły, kreśliły krzyżyki, kropeczki, rysowały kółka, cieszyły się z tego. Ja potem przyklejałam duże mm, takowe papiery do stołu i patrzyłam, eksperymentowałam po prostu. Taki, taki, taki proces badawczy się jak gdyby pojawił. A ponieważ też byłam zafascynowana sztuką origami i sama lubiłam różne plastyczne, techniczne, konstrukcyjne rzeczy, zaczęłam iść jak gdyby za nimi, ale zawsze dokładałam pianino, muzykę, potem przeszłam na, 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 na taką muzykę klasyczną, folkową. I tak krok po kroku zaczęłam tworzyć najpierw techniki, czyli konkretne ćwiczenia systemu edukacji przez ruch, no a teraz to już jest rzeczywiście potężna metoda, właściwie zbiór metod opartych na ruchu, którą proponuję w Polsce i przedszkolom, i klasom jeden trzy. Co tak naprawdę jest istotą tej metody, no bo tutaj to trzeba wytłumaczyć. Otóż jakbyśmy sobie tak wyobrazili nas, dorosłych, którzy weszli do sali lekcyjnej czy do, do przedszkolnej i odrzucili to, co jest klasyczne w szkole, czyli krzesła, nawet stoły, a wyobrazilibyśmy sobie też, że na tych podłogach, ścianach są przyklejone duże arkusze papieru i nagle ja proszę wszystkich, aby przy muzyce, która płynie, kreślić na przykład rytmiczne ślimaczki. No to umiemy sobie to wyobrazić, że weźmiemy kredkę i będziemy sobie tak kreślić. No i właśnie na samym początku tych zabaw systemu edukacja przez ruch dzieci zaczynają sobie biegać, pląsać po całej sali i tworzą pewną taką graficzną formę wyrażania swojej ekspresji, która jest tak zwanym dziełem fraktalnym. Fraktale to są elementy matematyki nieeuklidesowej i te fraktale po uzyskaniu tej radości, po takim jak gdyby pląsaniu i, i wyrażeniu tej radości dziecięcej, te fraktale uzyskują ode mnie taką możliwość przekształcania. I teraz dzieci wymyślają, co to można z tej fraktali zrobić. Wycinają, przekształcają, chodzą, współpracują. Bardzo często ruch nawet dotyczy matematyki. Dzieci nie siadają jak gdyby na krzesełkach, nie przewracają książek, nie robią ćwiczeń w książkach, tylko po prostu te dzieła, które tworzą, ulegają przekształceniu, matematyzowaniu, rozwijamy język i tak dalej, i tak dalej. Ćwiczeń jest ogromna liczba. Moi trenerzy uczą się tego bardzo wiele lat, sami też tworzą te ćwiczenia. Jest to totalne połączenie wszystkich możliwych technik konstrukcyjnych, technicznych, plastycznych, z językiem, z matematyką, czyli rozwój holistyczny człowieka. Uczymy się po prostu w ruchu przez cały czas.
Pani zwraca uwagę na dwa aspekty. Jednym z tych aspektów jest kształcenie, natomiast drugim aspektem jest terapia.
Tak, to jest bardzo ważny element systemu, dlatego że wtedy, kiedy na samym początku ja byłam bezsilna, to ja po tych moich badaniach zwróciłam uwagę, że tak naprawdę dzieciom jest coś potrzebne, coś, co szkoła czy przedszkole normalnie albo daje, albo za mało tego daje. Ruch tak naprawdę zakorzenia myśl w naszym mózgu. Ruch powoduje aktywizację peryferyjnego systemu nerwowego. Czyli jeżeli dziecko się rusza, a okres całego dzieciństwa to jest okres głodu ruchu, taka jest niestety prawda i musimy o tym też Pomyśleć, że teraz dzieci no, mieszkają na blokowiskach w dużych miastach, jeżdżą samochodami, ten ruch jest ograniczony. Jak ja byłam malutką dziewczynką, to połowę mojego wolnego czasu spędzałam gdzieś na, na podwórku i tak dalej, tak? A dzieci teraz są po prostu wciskane w ekrany, w zamknięte pomieszczenia i tak dalej, czyli tego ruchu mają ciągle za mało. I teraz ruch jest potrzebny człowiekowi, żeby aktywizować zmysły. Poznanie dokonuje się tylko poprzez zmysły, czyli jeżeli my wykorzystujemy dużo ruchu w edukacji, to dziecko tak naprawdę dostraja e, zmysły. I teraz dostrajanie zmysłów jest nie tylko aspektem intelektualnego rozwoju. Oczywiście jest to kwestia poznawcza, ale zmysły są w peryferyjnym systemie nerwowym, czyli my pracujemy nad cielesnym mechanizmem uczenia się człowieka. Ten cielesny mechanizm jest obecnie y, bardzo ciekawym, tak, taką przestrzenią, którą trzeba studiować, jak się jest nauczycielem, bo to właśnie tam odbywają się takie procesy, nie widzi-, nie, których nie widzimy, tak? Na przykład współcześni rodzice nie rozumieją, kiedy ja tłumaczę, iż małe ekrany, tak, małe ekrany tabletowe, samsungowe, apple'owe są niepotrzebne małym dzieciom. Dlaczego? Dlatego, że dziecko ma z natury wąskie pole widzenia. Czyli my poprzez ruch powinniśmy te pole widzenia poszerzać, tak? Jeżeli współczesność technologiczna daje temu dziecku od najmłodszych lat maleńki tablet, to dziecko, będąc w procesie nauki czytania, powinno poszerzać pole widzenia, a my mu je zawężamy. I to wychodzi potem tak, że oczywiście gdzieś to dziecko się skupi na tym malutkim ekranie, ale gubi przestrzeń wokół siebie, tak? Czyli nie rozwija się również wyobraźnia. Czyli znowu wracam do ruchu. Ten ruch może tak naprawdę uratować nas, jeśli chodzi o mechanizm cielesny uczenia się. Do tego dochodzą bardzo ważne aspekty na przykład w nauce pisania. Dzieci współczesne mają wielki problem z tak zwaną praksją, czyli wyobrażaniem sobie ruchu, zanim napiszę literkę. Jakbym ja miała wspomnieć czasy, kiedy ja uczyłam się pisania, ja nie miałam tyle książek jako mała dziewczynka. Mieliśmy jeden zeszyt, jeden elementarz. Teraz dzieci mają ogromne ilości pakietów edukacyjnych. Wszędzie są szlaczki, literki. Dzieci piszą ogromne ilości tych rzeczy, ale tak czy owak nie piszą ładnie. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko zastąpiło tak zwane ćwiczenia praksji, planowania ruchu. Stąd ja w systemie Edukacja przez Ruch proponuję nauczycielom i dzieciom tak naprawdę naturalny sposób uczenia się dziecka z wykorzystaniem całego potencjału tego cielesnego, tak? Uczymy się pełnej koncentracji, koordynacji wzrokowo-ruchowo-słuchowo-przestrzennej, która jest zaniedbana bardzo. No i potem mamy w szkole to, co mamy, tak? Dzieci są niegrzeczne, za dużo pląsają, a tu ciągle książka, następna książka, a dziecko po prostu musi tak naprawdę się ruszać, żeby doskonalić funkcję organizmu i to jest tutaj najważniejsze. I w tym kontekście jest to terapia również, tak? Cielesny mechanizm uczenia się człowieka, zapomniany i Powinno się do tego wrócić po prostu, tak? Do, do, do rozwoju tego systemu.
No właśnie, jesteśmy w przedszkolu, w którym ten system stosuje się już od kilku lat.
Mhm. Mhm.
Yy, nauczycielki wychowania przedszkolnego są przeszkolone. Proszę trochę więcej o tym opowiedzieć.
Tutaj bardzo się cieszę, bo dwie panie z tego przedszkola to właściwie uczą się u mnie tego systemu już kilka lat. Są trenerkami, teraz niedługo zostaną również wykładowcami. Wiem, że zarażają swoje koleżanki, pracują bardzo systematycznie i to, co widzę na zasadzie tego feedbacku, one same mówią o systemie coś, co jest dla mnie bardzo ważne. One uważają, że one się same przy tym rozwijają. I to powoduje, że ja widzę skuteczność metody, bo jeżeli ja uczę kogoś, to ja muszę też się uczyć tego kogoś, prawda, czyli tego małego dziecka. Jeżeli ja ucząc dziecko umiem się nauczyć tego dziecka, to znaczy, że ja się rozwijam, prawda, jako nauczyciel, jako pedagog, czyli jestem otwarta na pewne nowości. To są panie, które cieszą się z tego, co robią, tak? One swoją radością zarażają innych nauczycieli, a tę radość czerpią z tych dzieci, bo te dzieci są radosne, tak? To jest jedna z zasad w ogóle systemu Edukacja przez Ruch, taka dydaktyczna, że tak muszę skonstruować ćwiczenie w oparciu o muzykę, ruch i rytm, aby najpierw wyzwolić na zajęciach radość. Dopiero jak dziecko jest radosne, mogę sobie mm, pobawić się z nim dalej i jak gdyby zaproponować to, co zaplanowałam. Czyli od radości jak gdyby wychodzimy, prawda? To jest bardzo ważny aspekt, bo taki nauczyciel, który jest radosny, jest otwarty, nie czuje tylko takiego nacisku, że w koło tylko same problemy, bo rzeczywistość najgorsza i tak dalej, tylko po prostu rozwijając się z dzieckiem, zaraża radością również rodziców, bo z tego, co zauważyłam, przedszkole jest otwarte na zajęcia z rodzicami, przychodzą tutaj też do przedszkola i też nauczyciele pracują systemem z rodzicami, pokazują na zebraniach, na czym metoda polega. No to już jest bardzo taki wysoki poziom, uważam, bo jeżeli potrafią przekazać istotę metody i zarazić tym rodziców i rodzice świadomie do tego przedszkola przyprowadzają dzieci, to znaczy, że praca pedagogiczna przedszkola jest po prostu na bardzo wysokim poziomie, co mnie bardzo, bardzo cieszy. <laughs>
Właśnie jest szansa na to, że system wejdzie też do edukacji w innych przedszkolach w Lesznie.
Tutaj w Lesznie no, wszystko będzie zależało też od pani i jak będą dalej pracowały, prawda?
No właśnie, ale skupmy się też na tym szkoleniu, które dzisiaj będzie miało miejsce.
Mhm. Mhm. No, szkolenie jest właśnie wywołane jak gdyby aktywnością nauczycieli tego przedszkola, bo, bo bardzo chciały panie mnie zaprosić i szkolenie nie wiąże się tylko z samym systemem Edukacja przez Ruch, ale wiąże się także z samą nową podstawą programową wychowania przedszkolnego. A ja koordynowałam pracę ekspertów Ministerstwa Edukacji i, i generalnie no, jestem współautorką tego dokumentu. Jest jeszcze jeden aspekt, iż sama podstawa programowa i cel wychowania przedszkolnego, który teraz tak naprawdę obowiązuje wszystkie przedszkola w Polsce, Został zbudowany na fenomenologicznej koncepcji człowieka Romana Ingardena, a w tym roku akurat to jest zupełny przypadek, wcale się tak nie umawiałam z Sejmem, bo nie mam takich możliwości. Sejm ogłosił, że następny rok dwa tysiące dwudziesty będzie właśnie rokiem Romana Ingardena i ja powiem szczerze, jako też współtwórca tego, tego, tego dokumentu, no i metody, bo system edukacja przez ruch bazowo również na tej filozofii jest jak gdyby zbudowany. Przyjechałam dzisiaj po to, żeby tak naprawdę przedyskutować koncepcję tej podstawy programowej, tak jak ona naprawdę rzetelnie była stworzona, żeby po prostu wytłumaczyć nauczycielom z pierwszej ręki, jak, jak wyobrażaliśmy sobie jako autorzy funkcję tego dokumentu, dlaczego on jest tak, a nie inaczej skonstruowany, bazując oczywiście na tej filozofii. A ona jest wspaniała i przepiękna, bo Roman Ingarden uważał, że każdy człowiek, również małe dziecko, tak naprawdę żyje po to, żeby tworzyć dzieła, tworzyć własną historię i żeby przeżyć w życiu dobro, piękno i prawdę. I to jest, to jest niby takie małe coś, ale to jest takie clue naszego życia, tak? Chcemy być szczęśliwi, chcemy dotknąć prawdy i piękna. I my tworzymy takie dzieła, bawimy się z dziećmi, tworzymy wielkie panoramy, wielkie karty pracy i wszystko dziecko wykonuje samodzielnie, bez pomocy podręczników, czy jakichś wyklejanek, czy, czy gotowych nalepek z Tesco, bo to tych, tych różnych takich książeczek dla, dla dzieci jest teraz ogromna liczba. I z nauczycielami tutaj dzieciaczki po prostu takie dzieła tworzą. Także bardzo się cieszę, właśnie to przedszkole taką, taką inicjatywą, z taką inicjatywą wyszło, takiego seminarium. Mam nadzieję, że nauczyciele dzisiaj pogłębią sobie jak gdyby takie, taką swoją wiedzę na ten temat, no i nauczyciele z tego przedszkola zarażą inne przedszkola swoimi pomysłami. Będzie to no, dobre dla dzieci przede wszystkim. Mam nadzieję, że tak się stanie.
W takim razie życzę powodzenia i dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję serdecznie.